Dzień dobry, witamy serdecznie po wakacyjnej przerwie na kolejnym spotkaniu z cyklu Senior Online. Ja nazywam się Hajduga Elwira, a dzisiaj naszym gościem jest funkcjonariusz Państwowej Straży Pożarnej, który opowie nam o tym, jak uchronić się przed niektórymi zagrożeniami i na co zwrócić szczególną uwagę.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Karol Leszczyński, pracuję w jednostce ratowniczo-gaśniczej Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze i omówię dzisiaj z Państwem kilka takich aspektów dotyczących bezpieczeństwa oraz zasad zachowania się w czasie trwania tego typu zdarzeń. Może zaczniemy od zasad zachowania się w czasie pożaru. Wiadomo, że do tych zdarzeń dochodzi, one się dzieją. I jak to wygląda z perspektywy osoby, która, że tak powiem, ma styczność z takimi zdarzeniami. Otóż najważniejszą rzeczą to jest dla nas, jako osoby, która bierze, że tak powiem, jest w tym zdarzeniu, to jest zachowanie przede wszystkim spokoju oraz poinformowanie służb odpowiednich o tym, że do takiego zdarzenia doszło. Są numery alarmowe, w tej chwili to jest 112. Wszystkie zdarzenia trafiają do Wrocławia, stamtąd dyspozytor informuje nas jako Państwową Straż Pożarną oraz wszystkie inne służby niezbędne podczas prowadzenia tego zdarzenia. Jak to wygląda? Jeżeli my jesteśmy na przykład w pomieszczeniu i dochodzi do jakiegoś pożaru, to naszym obowiązkiem jest przede wszystkim poinformować służby, tak jak już wcześniej wspomniałem, oraz wszystkie osoby, które znajdują się w obiekcie o tym, że do takiego zdarzenia doszło. Jeżeli jest konieczna ewakuacja, to jak najbardziej poinformować te osoby, żeby się ewakuowały, my również powinniśmy się ewakuować. W momencie zgłaszania do służb, na przykład do Straży Pożarnej takiego zdarzenia, musimy podać dokładny adres, gdzie takie zdarzenie ma miejsce, co się pali, na którym piętrze, czy jest zagrożone życie ludzkie. Dyżurny, który przyjmuje zgłoszenie, często również może poprosić nas, żebyśmy zostali na linii. Także proszę nie odkładać telefonu po zgłoszeniu takiego zdarzenia. I on w trakcie tego przyjęcia zgłoszenia może nas dopytywać o różne rzeczy. Może potwierdzać, czy na pewno to zdarzenie ma miejsce. Może nas spytać, czy jest możliwość dojechania ciężkimi autami, czy jest możliwość rozłożenia naszego podnośnika hydraulicznego, ponieważ zajmuje on sporo miejsca. Jeżeli podamy wszystkie informacje, no, należy również zadbać przede wszystkim o swoje bezpieczeństwo, także należy wyjść z tego obiektu i czekać na przyjazd służb. I teraz tak, W momencie przyjazdu służb na miejsce, straży pożarnej, dobrze jest, żebyśmy czekali na nich, pokazali to miejsce dokładnie, gdzie to jest, także wyjdźmy gdzieś na drogę, żebyśmy byli widoczni. Pomachajmy ręką nawet, że to my żeśmy zgłaszali. Strażacy przyjeżdżają i dowódca, który przybędzie na miejsce, wypyta nas dokładnie, co się dzieje, w którym miejscu, czy są osoby zagrożone, także powtarza jeszcze raz tą procedurę, którą stosował dyżurny, wypytując nas o wszystkie informacje, które dotyczą tego zdarzenia. Tak to wygląda mniej więcej, jeżeli chodzi o pożar. Natomiast ja bym jeszcze chciał nawiązać do innej rzeczy. Zbliża się sezon grzewczy, zbliża się zima. Zaczniemy używać naszych kotłów do ogrzewania naszych mieszkań, naszych domów. I teraz, proszę Państwa, jak wygląda sytuacja związana przede wszystkim z przeglądami naszych kanałów dymowych, naszych kanałów wentylacyjnych. Jeżeli chodzi o kanały wentylacyjne, powinniśmy je przeglądać co najmniej raz w roku. Co najmniej. Wskazane również częściej, 2 razy w roku, po sezonie i przed sezonem grzewczym. Jeżeli chodzi o czyszczenie naszych kanałów dymowych, jeżeli używamy paliwa ciekłego, 2 razy w roku powinniśmy dokonać takiego przeglądu, wyczyszczenia tego przewodu paliwowego. Jeżeli palimy paliwem stałym, czyli węglem, powinniśmy wyczyścić ten przewód kominowy 4 razy w roku. Jest to bardzo ważne, ponieważ jest sporo zdarzeń związanych z tlenkiem węgla. My bardzo często do takich zdarzeń jeździmy. Natomiast uchronić się przed tego typu zdarzeniami jest bardzo proste. Wystarczy zaopatrzyć się w czujkę tlenku węgla, która będzie sprawować, że tak powiem, nad nami nadzór, będzie nas chronić. Jest to w zakupie bardzo tani przedmiot, a który może nam uratować po prostu życie. I teraz tak, jakie są objawy zatrucia tlenkiem węgla? Może Państwu podam, żebyście byli świadomi tego, co może się dziać w mieszkaniu. To są bóle głowy, zawroty głowy, osłabienie, nudności, zaburzenie pamięci, utraty przytomności, śpiączka. To już są takie ekstremalne przypadki, kiedy jest stężenie tego tlenku węgla wysokie. Natomiast jeżeli poczujemy się źle, co warto zrobić? Najprostsze działanie. Otworzyć okno, wyjść z tego pomieszczenia i zgłosić to do służb. Wtedy my przyjedziemy, mamy odpowiedni sprzęt pomiarowy, w którym dokonamy pomiarów. Jeżeli faktycznie doszło do stężenia tlenku węgla w mieszkaniu, wtedy kotły grzewcze, które użytkujemy, należy poddać przeglądowi, jak również należy poddać przeglądowi kanały wentylacyjne i spalinowe. Nadmieniam jeszcze, że używając kotła na paliwo ciekłe, na gaz, należy zadbać o to, żebyśmy mieli dwie kratki wentylacyjne. To jest bardzo ważne w dwóch niezależnych kanałach wentylacyjnych, ponieważ ten przepływ powietrza musi być zapewniony, jeżeli chodzi o pomieszczenia nasze mieszkalne, to jest nasze bezpieczeństwo.
Nawiązując jeszcze do czujki, gdzie ją powiesić? Kupujemy sobie czujkę, najlepiej powiesić ją w pomieszczeniu, gdzie ten kocioł na paliwo ciekłe jest powieszony. Szczególnie dotyczy to kotłów właśnie na gaz. Tam podczas spalania wytwarza się dużo tlenku węgla i w przypadku, kiedy ten kocioł jest niesprawny lub kanał wentylacyjny jest niesprawny, warto w takim pomieszczeniu powiesić tą czujkę. Może jeszcze tak nawiążę do tej czujki. To jest takie urządzenie, które również wymaga czasami od nas obsługi. Warto jest na instrukcji obsługi tej czujki sprawdzić, na ile nam wystarcza bateria w takim urządzeniu. Często też jeździmy do zdarzeń, gdzie czujka wyje, my przyjeżdżamy, nic nie stwierdzamy i okazuje się, że bateria w tym urządzeniu, one generalnie mają żywotność około 2-3 lat, bateria w tym urządzeniu już jest zużyta, dlatego ta czujka również daje nam znać, że się zużyła bateria, włącza się po prostu tak, jakby podawała, że jest tlenek węgla. Także warto zobaczyć, co się dzieje, zapoznać się z instrukcją obsługi, zanim użyjemy i pamiętać o tym, żeby wymieniać tą baterię i wtedy jesteśmy w pełni chronieni. Może tak. Jak uniknąć zatrucia tlenkiem węgla? Przede wszystkim, proszę Państwa, nie możemy zaślepiać kratek wentylacyjnych. To się też bardzo często zdarza. Jeździmy do zdarzeń i widzimy, że kratki wentylacyjne są zaślepione jakąś kartką, zaklejone jakimś workiem. No nie róbmy takich rzeczy, ponieważ to jest nasze bezpieczeństwo. Jak już mówiłem wcześniej, żeby uniknąć zatrucia tlenkiem węgla, należy też przeglądać te kanały wentylacyjne oraz dymowe. Jeżeli zakładamy, że tak powiem, kocioł gazowy na nowo, wszystko to wymaga ustalenia z służbami kominiarskimi. Do wszystkich takich urządzeń potrzebny jest projekt, opinia. Oni muszą zmierzyć przepływ powietrza w naszych kanałach wentylacyjnych, jak również w naszych kanałach spalinowych i wtedy wydadzą opinię, gdzie można ten kocioł założyć. Zdarza się czasami, że ludzie nie mają takich uzgodnień, podłączają samowolnie, że tak powiem, te kotły i potem z tego tytułu rodzą się różnego rodzaju problemy i tego typu zdarzenia, do których my jeździmy. Kolejnym zagrożeniem, na które chciałem zwrócić uwagę, to jest jeszcze gaz propan-butan, który mamy w domu u siebie. I proszę pamiętać o jednym, przepisy obowiązujące na terenie Polski zabraniają nam używania gazu propan-butan w połączeniu z gazem ziemnym, który jest z sieci. Nie możemy mieć podłączonego gazu sieciowego i gazu z butli. To jest zakazane przez polskie prawo. Także na to chciałem zwrócić uwagę. To jeżeli chodzi o ogrzewanie.
Również chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz. W tej chwili zaczyna się sezon grzybowy, chodzimy po lasach. Wiadomo, że aura jest dynamiczna. I na taką rzecz chciałem zwrócić uwagę, akurat w naszym terenie dochodzi często do różnego rodzaju burz, intensywnej zmiany pogody. Jak zachować się w czasie burzy? Podstawowa zasada jest taka, żeby po prostu zachować spokój. Zminimalizować ryzyko porażenia prądem, to wystarczy zastosować się do kilku wskazówek. Najlepiej pozostać w domu, jeżeli widzimy, że pogoda jest zmienna, pozamykać okna, drzwi, wyłączyć telefon komórkowy, ponieważ on może ściągać ładunki elektryczne. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie naszego sprzętu, no to wiadomo, że odłączyć antenę z naszego odbiornika telewizyjnego, nie zbliżać się do urządzeń elektrycznych i metalowych, pozostać z dala od oszklonych okien, sufitów, drzwi. Jeżeli mamy jakieś zwierzęta domowe, inwentarskie, również warto te zwierzęta pozamykać. Jeżeli chodzi w ogóle o samo wyładowanie atmosferyczne, no to jest duża energia, moc prądu osiąga około 2000 kWh i działa to w ten sposób, że on szuka najkrótszej drogi od momentu wyładowania do ziemi. Także jeżeli są jakieś wysokie obiekty, drzewa, to wysoce prawdopodobne jest to, że ten piorun uderzy właśnie w to drzewo. Dlatego musimy zachować szczególną ostrożność, jeżeli jesteśmy w terenie, nie chować się pod drzewami, pod wysokimi obiektami. Jeżeli już nas zaskoczy burza w trakcie, kiedy jesteśmy na zewnątrz, warto gdzieś się schronić i na przykład, jeżeli chodzi o nasze zachowania, powinniśmy stać, trzymać nogę przy nodze, nie robić dużych kroków, jeżeli musimy iść. Jeżeli musimy się przemieszczać, jak już mówiłem, małymi krokami, nie stać pod drzewami, pozbyć się metalowych przedmiotów, nie trzymać w ręku parasola. Jeżeli mamy jakąś wiatę przystankową, warto tam się schronić, ponieważ wiata przystankowa o tyle nas zabezpiecza, że tworzy się na zewnątrz klatka tak zwana klatka Faradaya, czyli te wszystkie ładunki rozchodzą się na zewnątrz tej wiaty. No i wiadomo, jeżeli stoimy w takiej wiacie, nóżkę przy nóżce, nie stoimy w rozkroku, ponieważ napięcie krokowe również jest niebezpieczne i może nas, że tak powiem, uszkodzić, mówiąc delikatnie. Jeżeli poruszamy się jakimś rowerem, też należy zejść z tego rowera i schronić się, nie podchodzić do tego rowera, jest to element metalowy, który przewodzi prąd.
Także to jest kilka takich zasad dotyczących wyładowań atmosferycznych. Kolejnym takim aspektem to są silne wiatry. Wiadomo, że pogoda jest dynamiczna, aura również. Jak się zachowywać? Przed wyjściem wiadomo, że warto śledzić, jakie są prognozy pogody, jakie komunikaty. W tej chwili wysyłane są ostrzeżenia o tym, że nasza pogoda jest zmienna. Także można się przygotować, można mieć informacje na ten temat. Jakie są dalsze czynności, jeżeli chodzi o silne wiatry? No musimy być pewni tego, że poszycie naszego dachu jest dobrze zamocowane. Na przestrzeni ostatniego roku mieliśmy kilka takich przypadków, kiedy doszło do bardzo intensywnych wiatrów i poszycie dachu często było zrywane, my żeśmy jeździli, zabezpieczaliśmy to. Także jeżeli mamy swój dom, warto sprawdzić, w jakim stanie technicznym on jest. Kolejne kroki, jakie powinniśmy podjąć? Gruntownie ocenić stan okien. Jeżeli zaczyna wiać, zamknijmy te okna. Ściągnijmy wszelkie luźne elementy, doniczki z kwiatkami, elementy, które wiszą luźno. Powinniśmy po prostu o to zadbać, żeby wiatr tego nie porwał, żeby jakieś osoby trzecie nie zostały, że tak powiem, uszkodzone przez te elementy latające. Jeżeli mamy zwierzęta, oczywiście też należy je pozamykać, odpowiednio zabezpieczyć w pomieszczeniach. Można sobie przygotować radio i latarkę, jeżeli ma miejsce takie zdarzenie, ponieważ przez radio mogą być podawane komunikaty o sytuacji, jaka istnieje. Latarka, wiadomo, jeżeli mocno wieje, często nie ma prądu, więc nie mamy oświetlenia. Najczęściej tego typu zdarzenia mają miejsce wieczorem, w nocy, tak żeby się jakoś bezpiecznie w miarę czuć, warto sobie przygotować taki sprzęt. Jeżeli mówimy o zabezpieczeniu się na tego typu zdarzenia, również warto przygotować sobie apteczkę. Przygotować sobie leki, które na stałe bierzemy, ponieważ to też jest bardzo ważne. I dotyczy to również zdarzeń takich długotrwałych, nie tylko jeżeli chodzi o wiatry, ale na przykład powodzie. W przypadku, jeżeli na przykład dochodzi do jakiegoś pożaru i trwa ewakuacja, też warto sobie zanim wyjdziemy z obiektu przygotować takie leki, żeby po prostu tylko wziąć, wyjść, ponieważ bardzo często są takie sytuacje, że przyjeżdżamy na miejsce, gasimy pożar, w mieszkaniu obok pani mówi, że czy pan, że ma tam leki, musi je wziąć. No, w trakcie trwania działań ciężko jest to ogarnąć, natomiast my staramy się to robić, żeby po prostu ludzie nie zostali bez zabezpieczenia w leki, w środki, które potrzebują.
No i warto też zadbać o naszych sąsiadów. Jeżeli widzimy, że coś się dzieje, warto zwrócić się do sąsiadów, że coś takiego ma miejsce, żeby się ewakuowali, żeby uważali. I przede wszystkim może nas uratować tylko spokój. Jeżeli coś się dzieje na zewnątrz, nie wychodźmy, zabezpieczmy się i dbajmy o swoje bezpieczeństwo, jak również o bezpieczeństwo sąsiadów. Może tyle na ten temat. Tu jeszcze może omówimy
A jeszcze mam takie pytanie ważne, jedno odnośnie tego, w jakich okolicznościach, w jakich sytuacjach seniorzy mogą spotkać się z funkcjonariuszami, ze strażakami.
kilka aspektów. No, to jest bardzo dobre pytanie, proszę Państwa. Funkcjonariusz Państwowej Straży Pożarnej, jeżeli przyjeżdża do zdarzenia i jesteście wtedy w obiekcie, w którym coś się dzieje, ma prawo zażądać, żebyście otworzyli, ma prawo zażądać, żebyście się ewakuowali na zewnątrz. Natomiast nie ma prawa absolutnie do tego, żeby w jakiś sposób żądać od Państwa dokumentów, żądać od Państwa jakiejś gotówki. Wiadomo, że teraz zdarzają się różnego rodzaju kradzieże, w bardzo wymyślny sposób prowadzone. My nie mamy prawa żądać od Was absolutnie żadnych pieniędzy. Nie mamy prawa wchodzić w Wasze jakieś zależności rodzinne, także opowiadanie przez strażaków albo przez kogoś, kto się podaje za strażaka, że wasz wnuczek, wasz syn potrzebuje pomocy, wasza córka, że będzie to kosztowało jakieś pieniądze. Absolutnie to nie są strażacy, to są osoby, które się podszywają. My nie mamy takich uprawnień. My prowadzimy działania ratowniczo-gaśnicze, możemy was ewakuować z budynku, możemy zażądać, żebyście otworzyli swój obiekt, na przykład swoją komórkę, jak coś się dzieje w piwnicach. Natomiast nie mamy prawa żądać od was jakichkolwiek rzeczy, żebyście nam coś wydali. Chyba że kierujący działaniami ratowniczymi ma takie uprawnienia, że może zażądać na przykład waszego pojazdu do prowadzenia działań ratowniczo-gaśniczych, natomiast jest tak rzadka sytuacja, że praktycznie się to nie zdarza, a jeżeli już, no to na wszystko dostajecie protokół, który potwierdza to, że przejęliśmy mienie w użytkowanie.
Czyli powinniśmy się przede wszystkim podporządkować, tak, wydawanym poleceniom i zachować w sposób właściwy, tak?
Tak. Dokładnie, jeżeli opuszczamy nasz obiekt, zawsze strażacy dbają o to, żebyście ten obiekt zamknęli za sobą, a jeżeli ma zostać otwarty, to zabezpiecza go zawsze straż pożarna i policja. Także tam nie ma prawa nic zginąć. Nie ma prawa od was żądać strażak absolutnie żadnych rzeczy. Wy możecie żądać na przykład, poprosić, żeby na przykład właśnie wam podał leki, żeby wam coś przyniósł. Jeżeli będzie miał czas i ta nasza akcja będzie się już kończyła, wtedy strażacy zawsze tak robimy, wchodzą, wynoszą ludziom to, co potrzebują. No a osoby, które są ewakuowane, najczęściej to przejmuje już ich zarządzanie kryzysowe, które umieszcza ich w miejscu przeznaczonym do, że tak powiem, umieszczenia osób ewakuowanych.
No, czyli warto do takich zaleceń, do tych dobrych uwag tutaj wziąć je pod uwagę przy jakichś zagrożeniach w wyjątkowych sytuacjach. Mam nadzieję, że były dla Was pomocne i że weźmiecie je sobie do serca. Pamiętajcie, zawsze bądźcie ostrożni i czujni na to, co się wokół Was dzieje i w razie gdyby służby pojawiły się w Waszym domu, czy pojawiły się podczas jakiejś zagrożenia, sytuacji z zagrożeniem, czuwajcie, słuchajcie poleceń funkcjonariuszy, ponieważ na pewno są po to, aby na Waszą korzyść. No, na dzisiaj chyba wszystko. Gdyby były jakieś pytania, to będziemy na nie czekać, będziemy chętnie odpowiadać Wam na te pytania.
Dziękuję bardzo.
Także dziękujemy Wam serdecznie i do zobaczenia ponownie.
Do zobaczenia.